Córka już drugi raz.
Mama tylko kibicuje.
Tak, tak.
A kiedy mama będzie biegła?
Za miesiąc w Małym Cichym.
Tak, pobiegnę. 3 kilometry.
A, dobre i tyle, no.
Dobre i tyle.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dej Boże szczęścia, dej Boże siły, co by ciupaski boki łomininy.
Dej nam Boże szczęścia, dej nam Boże siły, co by nos ciupaski boki łomininy. Zaraz chłopcy, zaraz za Tatry, za Tatry, jest hań za Tatrami, domecek bogaty, jest hań za Tatrami, domecek bogaty.
Dej Boże szczęścia, dej Boże siły, co by ciupaski boki łomininy.
Dej nam Boże szczęścia, dej nam Boże siły, co by nos ciupaski boki łomininy. Domecek bogaty, kiedy się ośmielić, byłoby się było godnie cym podzielić, byłoby się było godnie cym podzielić.
Dej Boże szczęścia, dej Boże siły.
Skąd jesteś?
Z Krakowa.
Trudno było przebiec 200 metrów?
Nie.
Łatwo było wyprzedzić pana Roberta?
Tak.
Łatwo. Bardzo ci dziękuję.
Muszę się troszkę potrenować.
Wielkie brawa dla Łucji.
Dominika.
Dominika, z jak daleka przyjechałaś?
Z Niepołomic.
O, to daleko chyba jest stąd, prawda?
Nie aż tak bardzo daleko.
Hubert, powiedz mi tylko jeszcze, czy ty ćwiczysz?
Mhm.
Regularnie biegasz?
Tak.
A z tatą czy z mamą?
Z nikim.
Bardzo ci dziękuję za wyczerpującą odpowiedź.
No, polecimy do przodu i zobaczymy, jak to będzie.
I przestawi nas na pierwszej górce.
<laughs>
Czy biegasz dzisiaj na metę z dziewczyną?
Nie, z dziewczyną nie. Skończę swój bieg i wrócę po nią kawałek.
Tak, patrz jaki jest.
Tak jak zawsze.
Tak się odgryzł.
Byle pod górkę tam się wtoczyć i jak później z górki to już pójdzie.
Będziemy się turlać później z górki.
Później się turlać.
A to jest drugi zawodnik, okej, będziesz się trzymał, rozumiem?
Tak, na pewno będę, tak żeby opór wiatru.
Ty biegniesz z wodą mineralną, rozumiem.
Dwa łyki.
Chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja, ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja. Zostaw Jasiu ciupaseckie, my ci ją sobą. Jak się Wróci z tego boja, to ci ją oddamy. Jak się wróci z tego boja, to ci ją oddamy. Ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja, ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja. Jo po mojej ciupasecki chłopcy je łastawi. Cym se po tym, cym se po tym.
To co dzisiaj, co, czołóweczka czy nie?
Tak. Druga końcóweczka. Dzisiaj jest cel dobiec w tym upale, tylko i wyłącznie.
Cym se siłą broni. Ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja, ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja. Ja nic koło ciupasecka nie boi się bitki. Jeszcze nie roz, jeszcze nie roz, wycisk gitki. Jeszcze nie roz, jeszcze nie roz, dową wycisk gitki. Ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja, ciupasecko moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupasecko moja.
Wstawaj, Jasiek, wstawaj, Bartko, już koguty pieją. A ty jeszcze na pościeli ludziska się śmieją. A ty jeszcze na pościeli ludziska się śmieją.
Jeszcze se poleżę malutką chwileczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę.
Wstawaj, Jasiek, wstawaj, Bartko, nie udaj chorego, bo nareszcie se posłucham kijocka hrubego, bo nareszcie se posłucham kijocka hrubego.
Jeszcze se poleżę malutką chwileczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę.
Wielu razy jeszcze przyjdę do jasnej cholery, jakie to są straszne dziady, stare kawalery, jakie to są strasne dziady, stare kawalery.
Jeszcze se poleżę malutką chwileczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę.
Nie się ino Jasiek widzi, ze ta kochanecka, to się chyba tak nazywa gorzołki flasecka, to się chyba tak nazywa gorzołki flasecka.
Jeszcze se poleżę malutką chwileczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę.
Nie się ino Jasiek widzi, ze ta kochanecka, to się chyba tak nazywa gorzołki flasecka, to się chyba tak nazywa gorzołki flasecka.
Jeszcze se poleżę malutką chwileczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę, byłech se pocieszyć moją kochaneczkę.
Poznała se chłopca, co gęsiołki ma. Poznała se chłopca, co na niej gro. Wywodzi se na nich nuteckę tą. Nie umie se kochać dziewczynkę swą.
Powiedz mi, dziewczynko, co robić mom? Sepnij mi na łóżko, jak kochać mom. Powiedz mi, dziewczynko, jako mom grać? Naucz me serduszko tobie kochać. Powiedz mu, dziewczynko, co robić ma? Sepnij mu na łóżko, jak kochać ma. Powiedzcie muzyczka, jaką ma grać, co by za dziewczynkę mógł pokochać. Powiedzcie znam ludzie, jak robić trzeba, żeby się złączyły serduszka dwa, żeby my se mogli już razem być, żeby my se mogli już razem żyć. Powiedz mu, dziewczynko, co robić ma? Sepnij mu na łóżko, jak kochać ma. Powiedzcie muzyczka, Jako mo grać, co by se dziewczynkę mógł pokochać.
No na pewno trudniej niż w skale. Jakieś 20 razy.
Powiedz mu, dziewczynko, co robić mo. Sepnij mu na łusko, jak kochać mo. Powiedzcie muzyczka, jako ma grać, co by se dziewczynkę mógł pokochać. Powiedz mu, dziewczynko, co robić mo. Sepnij mu na łusko, jak kochać mo. Powiedzcie, muzyczka, jako ma grać, co by se dziewczynkę mógł pokochać.
Uwaga, uwaga!
Pierwszym wielkie brawa, wielkie gratulacje, 21 km pod górę i z góry, pod górę i z góry. Jeśli mogę pana poprosić, jeśli pan ma jeszcze odrobinę sił, jak pan ocenia trasę, bo wiemy, że nie była łatwa.
Ciężka trasa bardzo. Szczególnie, że w Krakowie nie ma takich gór. Jestem tak średnio przyzwyczajony. No ale trzeba było walczyć i...
Że jeśli mogę doradzić, to kopiec Kościuszki i z powrotem, kopiec Kościuszki i z powrotem. Może będzie łatwiej dzięki temu. No, nic więcej nie powiem. Jakie miejsce pan ocenia szczególnie trudne? Znaczy, gdzie było generalnie dla pana? No pewnie każdy zawodnik pewnie powie co innego, chociaż z drugiej strony są pewnie uniwersalne, trudne miejsca, przygotowane nie bez powodu przez organizatora, ale gdyby pan w kilku słowach mógł streścić takie jedno konkretne, które było dzisiaj wyjątkowo trudne.
Pod koniec górki tutaj tej drugiej było bardzo stromo, tam trzeba było się prawie wspinać, tam było ciężko.
Bardzo panu dziękuję, zapraszam o 15, o 15 będą gratulacje i będzie meta. A tu jest już pan, który jako trzeci, tak, przybiegł?
Pierwszy!
A przepraszam, pierwszy, najmocniej przepraszam, nie poznałem numeru, bo pan tutaj medalem, pięknym medalem zasłonił. Pan Bartosz Gorczyca, miło mi ogromnie, proszę przyjąć gratulacje, my się jeszcze i tak spotkamy, bo o 15 dekoracja. A pan to samo miejsce ocenia jako najtrudniejsze, to ta druga górka, tu obok nas.
Tak, po prostu musiałem się wspinać na czworaka, można tak powiedzieć, bo było bardzo stromo. A kryzys tak na 14-15 kilometrze.
Było najgorzej, bo słonko cały czas świeciło po plecach i naprawdę można było się zmęczyć na tej trasie.
Wierzę, że to nie jest tajemnica. Jak pan sobie radzi z kryzysem, o którym pan wspomniał?
Nic, zaciskam zęby i trzeba biec dalej, bo jak się zwolni, to już później już nie da rady przyspieszyć.
Konkurencję pan czuł, oddech na plecach tego drugiego?
Rozglądałem się czasami do tyłu, bo wiadomo, zawsze czuje się kogoś z tyłu i trzeba walczyć do końca.
Rozumiem, że organizatorzy skutecznie zadbali o to, by pan się czuł zmęczony i pamiętał długo ten <laughs> dzisiejszy bieg, tak?
Tak, bardzo ciężka trasa, jedna z najtrudniejszych do tej pory, co biegałem. Chyba w Limanowej porównywalna trasa półmaratonu górskiego i naprawdę można się zmęczyć.
Pana słowa mimo wszystko to miód na nasze serce. Będzie jeszcze trudniej, obiecuję, w kolejnych imprezach. Mam nadzieję, że się spotkamy. Bardzo dziękuję, do zobaczenia na podium o godzinie 15. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Celowo przygotowany oczywiście przed organizatora.
No super ciężka trasa, mega ciężka. Szczerze mówiąc to na drugim podbiegu, gdzie kostka brukowa była, chciałem się wycofać i pytałem na 10.
Witamy zawodnika z numerem 79 na mecie. Wielkie brawa i wielkie gratulacje.
<laughs> kilometrze, czy jak zejdę teraz z trasy, czy będzie dyskwa, czy będę klasyfikowany na dychę.
Z ogromną przyjemnością oczywiście witamy tych, którzy kończą już chyba. Zawodnik z numerem 58 również na mecie. Witamy serdecznie i gratulujemy.
Ale wybiegłem pod górkę, zobaczyłem z kilku zawodników i na drugiej dziesiątce 6 osób przeszedłem, także nie wiem, piąty albo szósty skończyłem, także odzyskałem jakby siły. Bardzo fajny bieg i nigdy się nie można poddawać. Może nie jest to podium w generalce,
Wielkie brawa i wielkie gratulacje dla kolejnych zawodników.
ale dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Ja w tym biegu pokonałem samego siebie, także super.
Drodzy Państwo, biegniemy po lewej stronie pachołków. Proszę, tu bez insynuacji, ja Państwu zaraz powiem, o co chodzi. To, że ja biegam na dystansie 3 czy 4 km i na tym koniec, to nie znaczy, że ja się nie przygotuję za rok. Ale niestety ktoś jeszcze mikrofon też trzeba trzymać. Oczywiście, tak ktoś musi.
Podziwiamy panią bardzo serdecznie. Ten piękny uśmiech mnie przyciągnął, ale również pani wynik. Proszę mi powiedzieć, najtrudniejsze elementy. Mężczyźni już wiedzą, już wiemy jakie, ale pani tu nie było, kiedy oni zdawali nam relacje. Może będą się nieznacznie różnić wasze opinie od kilku chwil, może się coś zmieniło. Proszę mi powiedzieć, jak się pani biegło i gdzie było najtrudniej?
Najtrudniej zdecydowanie na zbiegach. Bardzo kolana było czuć, były bardzo strome te zbiegi. Ale ogólnie czuję każdy mięsień <laughs> swojego ciała i każdą kosteczkę, także chętnie poznam kogoś, kto wytyczał tę trasę.
Może lepiej nie. Dla jego dobra. Ale to swoją drogą. Drodzy Państwo, już wiemy, że pani mówi o zbiegach. Panowie mówili o podbiegach. Czy panom generalnie pod górkę jest w życiu trudniej?
Nie wiem, generalnie na podbiegach goniłam panów z przodu, a na zbiegach panowie z tyłu mnie doganiali, także
<laughs> Pan Robert Drogosz, szef dzisiejszej, nie tylko dzisiejszej imprezy z cyklu Pereł Małopolski. Proszę mi obiecać, 30 czerwca widzimy się w Poroninie, w gminie Poronin w Małym Cichem.
mam nadzieję.
Trzymam kciuki, proszę się dobrze przygotować, tam będzie jeszcze trudniej z tego co wiem.
Pięknie, doskonale. Nigdy nie biegłyśmy piękniejszego biegu. Polecamy każdemu. Rewelacja.
Hej, kto se nam zabroni, hej, dziadków naszych słuchać. Hej, kto se nam zabroni, hej, w fujarewski dmuchać. Hej, nie ma takiej siły, hej, na świecie nikany, hej, co by nam zabronić, hej, tradycji kochanej. Hej, nie ma takiej siły, hej, na świecie nikany, hej, co by nam zabronić, hej, tradycji kochanej. Hej, kto se nam zabroni, hej, po górecka chodzić. Hej, kto se nam zabroni, hej, czarne kiepce nosić.
I odczytujemy, o ile warto.
Hej, nie ma takiej siły.
15. Kto ma 15? <laughs> No to będzie jeszcze ostatni dzisiaj sprint i niezły finisz po schodach. Proszę uważać, bo pamiętam, że dzisiaj zbiegi były niełatwe. Witam pana serdecznie po raz trzeci już, bośmy się na starcie, na mecie spotkali, tak, zgadza się, pan Konopka, tak? Pamiętam. Romantyczna kolacja w Chochołowym Dworze dla pana. To jest coś, co pan wygrał. Wielkie brawa i gratulacje.
Brawa dla panów, wielkie brawa i wielkie gratulacje. Panowie, bądźcie z nami w Małym Cichym, w Poroninie i biegajcie równie szybko i dobrze jak dzisiaj. W ramach Pereł Małopolski, tych dzisiejszych wspaniałych zawodów w Szczawnicy, to w zasadzie finisz, to w zasadzie finał i nasz, jeśli chodzi o organizację tej imprezy. Z wielką przyjemnością i radością zapraszamy Państwa oczywiście na 30 dzień czerwca. Małe Ciche, gmina Poronin.
Hej, ôpowiym wōm, moi ludzie. Hej, ponoć nowy zbójnik idzie, nowy harnaś, powiadają ludzie. Tak mŏ być, tak mŏ być, tak mŏ być, tak mŏ być.